Halo, witam, a dzisiaj w moim Audi A cztery B pięć dwa osiem V sześć pękła mi guma i przystępujemy do wymiany. Tutaj, akurat w tym miejscu pękła, uciekał płyn, zalewał, a żeby to było takie pęknięcie od dołu,
To nie widziałem, ciężko było zlokalizować, skapłem się dopiero po chwili.
No, widać, że świeżutka, fajniutka. Ciekawe, czy z montażem będzie tak dobrze. Na oko wygląda dobrze. No dobra, przystępujemy do demontażu. Jedna rureczka. Oj kuźwa, tak tamtego gazu napchane, że mało miejsca. Ciekawe, jak ja ten cyban sobie tam na dole dam radę od-, odciągnąć.
No to teraz przyszedł czas na zawleczkę. Idealnie wyszła, fajnie, pięknie, trochę się polało. No ale cóż, mam w zapasie, to będzie wymienione. Teraz końcóweczka, żeby nie demontować na marne. Tak, jest idealnie ta sama. Wszystko pasuje, fajnie, fajnie. Takie roboty, gdzie części pasują, mi się podobają. Takie roboty to ja szanuję. No, ten cyban tam na dole, samozaciskowy. A i te wszystkie moje narzędzia to duperoszczaść, wam powiem. Trzeba sobie wreszcie kupić porządne kombinerki. Męczyłem się, męczyłem się. Mało miejsca, wszystkiego. Aż wreszcie poszedłem do sąsiada pożyczyć. Dobry sąsiad jest jak złoto. No dobra, to montujemy nową rurkę. No, zima przyszła, wszystko twarde. Ale jakoś udało mi się wsadzić. O tak, jeszcze docisnąć. Pięknie, ładnie. Cyk, fuch do chłodnicy też wlazło. Jak pięknie cykło. Jeszcze podociskam trochę. I do zbiorniczka wyrównawczego, proszę. Można by powiedzieć, robota poszła szybciutko. No ja, poszła szybciutko, jak żem te kombinerki pożyczył.
Ale nawet z kombinerkami nie mogło być za kolorowo. Wszystko ciaśniutko wchodziło, pomogłem sobie śrubokrętem i pięknie weszło na swoje miejsce. I najprzyjemniejsza część całej roboty, przytrzeć szmatką, uzupełnić płyn. I nareszcie ktoś pomyślał, zrobił fajne otwarcie do butelki. I teraz odpowietrzanie, na podwórku sobie trochę pochodził. Teraz po mojemu trzeba przydmuchać. No, po ostatniej robocie jeszcze kompa nie podpiąłem, płyn nie usuwałem. Jak filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę.